Do przygotowania bułek na parze będziemy potrzebowali dwieście mililitrów mleka, dwa jajka, trzydzieści gram drożdży, pół kilo mąki, łyżeczka cukru, pół łyżeczki soli i wrzątek do parowania. Do podgrzanego, ale nie gorącego mleka dodaję po kolei wszystkie składniki, zaczynając od drożdży. Tak jak już mówiłam wcześniej, drożdży ma być trzydzieści, trzydzieści gram. Zamyśliłam się. Na drożdże cukier, cukrze jajka, na końcu mąka, mąka, a do mąki pół łyżeczki soli. Wszystkie składniki wyrabiam w mikserze, bądź można to zrobić ręcznie, aż ciasto będzie gładkie i elastyczne. Ciasto wyszło fajne, elastyczne, zwarte, yy, bardzo delikatne, także zostawiam je, zostawiam je w tym momencie, żeby zaczęło rosnąć. Jak zacznie rosnąć, będę wyrabiała bułeczki. Ciasto fantastycznie wyrosło, zatem biorę się za przekładanie na stolnicę i wyrabianie bułeczek. Bułeczki formuję dowolnej wielkości, kiedy już są po, po, porozdzielane, przygotowane do parowania, zostawiam je jeszcze na chwilkę, żeby zaczęły rosnąć. Z pół kilo mąki wychodzi około trzynastu średniej wielkości bułeczek. Z tym, że tak jak mówię, one jeszcze urosną i w trakcie parowania też jeszcze urosną, także myślę, że dla czteroosobowej rodziny yy, swobodnie to wystarczy. Do bułeczek będę przygotowywała sos truskawkowy. Truskawki yy, mam z zamrażarki całkiem po prostu. W lecie, kiedy truskawki już są, miksuję, miksuję truskawki i wkładam do woreczków bądź pojemniczków i zamrażam, przetrzymuję całą zimę w zamrażarce. Kiedy są mi potrzebne, po prostu wyciągam taki pojemniczek bądź woreczek, rozmrażam i mam gotowy, gotową podstawę do mojego, do mojej polewy, na przykład do właśnie bułek na parze. Zresztą wykorzystuję truskawki również do Lodów podgotowuję, żeby chwilkę odparowały, żeby chwilkę się pogotowały i odparowały troszkę wody. Woda, słodzę i mam takie truskawki jako polewa do lodów waniliowych, które w lecie, w zimie, kiedy to cierpimy na brak truskawek i brak świeżych owoców, są po prostu fantastyczne. Rodzina jest zawsze zachwycona. Może być również polewą do bezy, przygotowywanie bezy z bitą śmietanką i polewa z truskawek. To pewnie gdzieś tam już widzieliście u mnie na Facebooku takie, takie zdjęcia. Także nie przedłużam. Do takiej porcji truskawek, tu jest około, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów tych trus-, miksowanych truskawek. Słodzę, dodaję jogurt naturalny, najzwyklejszy w świecie i to stanowi moją polewę do bułeczek. Bułeczki już urosły, zatem zabieramy się za parowanie naszych cudeniek. Bułeczki parujemy około dziesięć minut. Bułki wyrosły gigantyczne, urosły <laughs> bardzo wielkie. Tu jeszcze kolejne się parują. Mam nadzieję, że będą pyszne. A tu już gotowe z sosikiem truskawkowym.